Jeżeli ktoś wybudował sobie dom w określonym miejscu, wiedząc, że przepisy gwarantują mu, że elektrownia wiatrowa nie powstanie bliżej niż wynika to z zasady dziesięć H, a nagle radykalnie zmieniamy przepis i nagle elektrownia wiatrowa, pole wiatrakowe powstaje pięćset metrów od jego domu, to jest to po prostu nie fair, to jest uprzykrzenie życia takiemu człowiekowi, to jest obniżenie wartości jego nieruchomości i to jest po prostu naruszenie jego nabytych praw. W związku z tym oczywiście pojawią się pozwy sądowe, słuszne pozwy sądowe, a odszkodowania z jednej strony nie będą zadowalały właścicieli takich domów, a z drugiej strony będą kosztowały ogromne pieniądze polskich podatników. Powiedzmy sobie jasno, że elektrownie wiatrowe są dotowane ogromnymi pieniędzmi, <clears throat> a państwo nie powinno, nie powinno ingerować w to, z jakiego źródła energii korzystamy, jakie źródło energii jest dominujące na rynku. Powinno wygrać w ramach konkurencji rynkowej najbardziej efektywne i na-, najbardziej racjonalne na danym obszarze źródło energii. Tymczasem państwo dotuje powstawanie, e, pól wiatrowych, co oznacza, że my po prostu przepłacamy. Zresztą wystarczy spojrzeć na dane. E, te wiatraki w Polsce, jak mówił klasyk, taki mamy klimat, więc te wiatraki w Polsce są wykorzystywane w jednej trzeciej zaledwie ich naturalnej efektywności. A co więcej, <clears throat> polskie sieci energetyczne nie potrafią przyjmować tak zmiennego, niestabilnego źródła energii. Mieliśmy przykład zaledwie kilka tygodni temu, kiedy to mieliśmy silne wiatry nad morzem i polskie sieci energetyczne celowo zaniżały ilość przyjmowanych energii z wiatraków. To się po prostu w Polsce jeszcze nie opłaca, dlatego trzeba tą ustawę po prostu wyrzucić do kosza.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.